O, mamy przyjaciela. Bardzo się cieszę z tego powodu. Nie jesteśmy sami w tej, w tej trudnej wędrówce. Mamy przyjaciela, który za nami podąża. Gin kupo, gin kupo, bo ty na mnie szarżujesz. Druga kupa. Oła, kupo, nie szarżuj. Dobrze. O, tak na krawędzi to było. Niska porozwalamy. Mamy sklep, do sklepu się przejdziemy, bo mamy dużo monet. Warka. Strażnik sklepu, grid, skąpiec. No i nas zabił, no serio. W takiej sytuacji dostaliśmy zniżkę, wszystkie produkty w sklepie będą o połowę tańsze. Może się przydać. Nie róbcie pająków, nie lubię pająków. Gincie pająki, gincie, gin, ty też. Ty też. Umrzyj, nie będziesz robił nowych pająków. Umrzyj. Karta. Chcę kartę. Karto, chodź do mnie. The World. Użyjmy tego na następnym piętrze. Nie skacz na mnie, grubasie. Jak to jest tak się za dużo do McDonalda chodzi. Już poszedł na siłownię. I zaczął ćwiczyć. Nie zasysaj mnie. A dużo kurczaków z K F C się najadłeś, przestań. Little Chubby, kolejny item odblokowany. Bardzo fajnie. Klucz, serduszka, monety, kolejna karta. Pigułka. Pigułka robi paralysis. Nie mam pojęcia, co ten item robi, ale go wezmę. To wezmę, bo to nam może damage, bo to nam zwiększa damage. Przyda się w czasie walki z bossem. Isaac dostaje prezent i gówno, i się z niego śmieją. A, biedny Isaac. Nie, to jest taka buzia. Gin kamieniu, nie, nie we mnie strzelał. Klucz, wolałbym serce, bo mam mało serc. Skrzynka. Mogą serca wypaść. A widzę, że żadnej nowej postaci w, w tym podejściu nie odblokujemy. Ale przynajmniej pokonamy mamę, zawsze coś. Serduszka, o nie, idźcie, idźcie sobie stąd. Idź. Umrzyj. Uff, na krawędzi. Kupy, mnóstwo kup, jak ja nie lubię kup.
Siedzą tu same turki w kebaby żro i wtedy się dziwić, że tu wszędzie kupy są. Mucha. Kupa, znowu kupa, same kupy. Gra pokazuje nam w ironiczny sposób, jakie jest to nasze podejście. Kupa, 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 wszędzie kupa. Nie wszystkie, jeszcze tam jest mała kupa. Tu, tu mucha, też mucha. Dwie kupy nawet tu są. Serca nie, po co nam serca? Przecież mamy bardzo dużo serc. Nie skaczcie na mnie, nie skaczcie na mnie, nie skaczcie. Nie, nie. Zgiń. Zgiń. Serduszka w końcu. Było niebezpiecznie, ale się opłaciło. O nie, idź, skaczesz na mnie. Dobrze, teraz tylko wy. Ogniska pogasimy, bo może z nich coś wypaść. Jeszcze to. Nic. Skrzynka, pieniążki. No, tak się średnio z nich cieszę, bo nie będę miał gdzie ich wydać już. Tutaj na tym piętrze jest... Nie, przedostatni sklep tutaj jest i będzie jeszcze jeden. A zaraz nie wpłacimy, bo maszyna się już zacięła po dwóch monetach. A że dostajemy to, czego nie potrzebujemy. Nie, dostajemy to, co potrzebujemy wtedy, kiedy tego nie potrzebujemy. O, tak to miało brzmieć. Dokładnie. Giń. Umrzyj. Pieniążek. Złoty pokój zawsze tutaj. O nie. Nie, ciebie nie biorę. W sumie pobawimy się D dziesięć. D ten. Kostka, która zamienia nam przeciwników na pokoju. Jak tutaj jest robak, zamieniamy go i powstało nam z tego takie coś. To była dobra zamiana? Czy to była dobra zamiana? A jak najbardziej nie. Nie lubię was, zamienię was. O nie. Najgorsza zamiana, jaką widziałem. Czemu ta gra mnie tak nie bardzo mnie nie lubi? Się pająk. Giń pająku. Nie lubię pająku. Umrzyj czaszko. Sklep. Mapa. Serduszko. Czaszki porozwalamy, bo może mi zawsze coś, wyp- coś wypaść. O, czaszka. Nie strzelaj do mnie. O, tak jak teraz czarne serduszko wypadło. Bardzo dobrze. Death. Empress, Empress, Hermit. Wolę Death. A, kupiliśmy mapę, mamy pokazane, pokazaną mapę całego piętra, gdzie jaki jest układ pokoi. Nie mamy pokazane, jakie to są pokoje.
Pożyteczne i niepożyteczne zarazem. Co mnie uderzyło? O mnie uderzyło. Hej, nieważne, było, minęło. Chciałem karty dostać obrażenia, bardzo dobrze. Umrzyj, o nie, dwóch was jest, gincie obaj. Nie strzelajcie, nie strzelajcie! Umieram, umarłem. Umarłem tutaj, no. No, jak ta gra mnie czasami denerwuje. Od nowa, chodź tu. Zniszczę cię. Idź, umrzyj. Demonie nieczysty. Ła, nie bij mnie, nie bij mnie. Au, nie ma tu więcej serc. Tam jakaś tam karty były. Gdzie będzie jakaś dobra karta. Hermit, The Empress, The Empress. Weźmiemy The Empress, może to nam coś da. Użyjemy, nie tego, tylko karty. O, zwiększyło nam obrażenia, bardzo dobrze, o to chodziło. Tak, widziałem cię. Ale i tak dostałem głupio. Nie bij mnie, tylko dwa, dwa życia mi jeszcze zostały. I ostatnia dobra karta, teraz musi mi się udać. Nie ma się boli, robimy to. To jest spowolniony, ała, już dostałem. O, dobrze, bij swojego, bij swojego, dobrze robisz. No nie! Umrzyj! Idź, zgiń! Teraz żeby głupio nie dostać, żeby głupio nie dostać. Dobrze, zabiję swojego. Szarżu, szar... O! To było ciężkie. I Marli mecza. Dodatkowe obrażenia zawsze dobre. Się zawsze przyda dodatkowe obrażenia, żeby tych przeciwników szybciej zabijać. I na tym piętrze już będzie walka z mamą. Pójdziemy na pewno tu. Giń. Serduszko, bardzo ładnie, dziękuję ci, przyjacielu. Muchy, muchy. Piżamy, ja te, ja te, ja te chłopki tak nazywam, to to są piżamy dla mnie. Nie wybuchaj, ała. Chodź tu, mucho. Dobrze. Idziemy tam, bo tam złoty pokój może być. A złoty pokój zawsze jest dobry.
Ale rzeczy w złotym pokoju mogą być złe i nie ma tu złotego pokoju, więc się stąd wycofujemy. Idziemy tutaj. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie. Idź, proszę umrzeć, proszę umrzeć. Dziękuję. Piguła teleportuje nas. Dokąd nas teleportowało? Na początek. No oczywiście. Po co nam jakaś dobra piguła, która nam pomoże? Idziemy tu. A nie, ty pierwszy, bo ty skaczesz. Nie no, no, nawet dobrze nam idzie. I złoty pokój. Oto tego właśnie chcieliśmy. To jest właśnie to, co nam się przyda. Idzie. Umrzyj mięso, ty też mięso umrzyj. Mięso, słuchaj mnie. Mówię, że masz umrzeć, masz umrzeć. Złoty pokój. Strzykawa. Wirus poziom też. To się nam nie przyda, ponieważ jak już dotkniemy, to zada nam obrażenie. Sobie na to nie możemy pozwolić, ponieważ nie mamy serc. The World. O, to go możemy użyć. O, tu mamy pokazane wszystkie sekrety, gdzie, jak, gdzie są jakie pokoje. Zero, dwie czachy, umrzyj, no. W sekretnym pokoju dwie bomby. Nie bądź, że z tego powodu będę skakał w, normalnie w niebiosa. Bo to nie jest to, czego ja oczekuję. To nie to. Umrzyj, proszę zginąć, proszę zginąć. Bardzo ładnie. Pójdziemy sobie zagrać. Nawiązanie do Super Meat Boya. Jak lata tu tam. Już maszyna pękła. Dobra, pieniądze. O, odblokowali, jednak odblokujemy nową postać. No proszę. To zagramy sobie z żebraczkiem. A to nie jest żebraczek. Daj mi ten item. Dziękuję. I to jest Fly Love. Mamy kupę na głowie. Jej, zawsze o tym marzyłem, żeby mieć kupę na głowie. Mama. Giń, mamo. Nie kochałaś mnie nigdy. Ja, te, ja cię też nie będę kochać, jak ty mnie nie kochasz. Ale nie kop mnie, nie kop mnie, mamo. Proszę zginąć, proszę zginąć, umieraj. Nie kop. Ciebie możesz kopnąć, jeśli chcesz. Jeszcze trochę, mamo. Ała, nie bij mnie. Ała! Mamo.
Szybko, mo możemy to wygrać. Możemy to wygrać. Jeszcze trochę.
Isaac was cornered. His mother, fueled with the desire to serve her God, was bearing down on Isaac. I will do as I am told, my lord. I love you above all else, Isaac's mother repeated to herself. This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him. But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand. And just like that, it was over.
I tym sposobem odblokowaliśmy także zakończenie, moi kochani. You unlocked the Womb. Challenge, Challenge dwadzieścia Purist. Nowego przeciwnika. Cube of Meat, Ball of Bandages. Mnóstwo nowych itemów odblokowaliśmy. Oraz nową postać. Ale nią zagramy już w następnym odcinku. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.